Mity i stereotypy dotyczące osób mających problemy ze wzrokiem. Mit pierwszy. Każda osoba używająca białej laski jest całkowicie niewidoma. Niewidomi, którzy zupełnie nic nie widzą, stanowią zaledwie kilka procent wszystkich osób mających poważne problemy ze wzrokiem. Wiele osób korzystających z białej laski ma poczucie światła czy zachowane widzenie szczątkowe. To słabowidzący z takimi dysfunkcjami jak brak ostrości widzenia, ślepota zmierzchowa, widzenie lunetowe czy silny światłowstręt. Mit drugi. Osoby niewidome dysponują wyjątkowo rozwiniętym słuchem. Osoby niewidome z uwagi na brak możliwości odbioru wrażeń wizualnych w większym stopniu niż widzący wykorzystują słuch. Pełni on rolę kompensacyjną, współpracuje z pozostałymi zmysłami i dostarcza informacji o tym, co dzieje się w otaczającym świecie. Osoby z poważnymi problemami widzenia korzystają ze słuchu intensywniej i efektywniej niż widzący. Mit trzeci. Niewidomy i ociemniały to synonimy. Osoba niewidoma to ta, która urodziła się niewidoma lub straciła wzrok przed ukończeniem 5. roku życia. Ociemniałą jest osoba, która straciła wzrok po 5. roku życia i ma zachowane w pamięci wrażenia i pojęcia wizualne, takie jak kolory, natężenie światła, a nawet krajobrazy czy twarze. Mit czwarty. Każda osoba niewidoma zna Braille'a. System Braille'a jest najpopularniejszym na świecie pismem dla osób niewidomych. Jednak, jak się szacuje, posługuje się nim zaledwie do 10% osób pozbawionych wzroku. Więcej informacji znajdziesz na stronie www.retinaamd.org.pl.